Cześć Wam wszystkim. Słuchajcie, to jest Tekla zwana Franią. Tekla jest pierwszym zwierzakiem w historii Bękowa, innym niż koń, bo pierwszym był Aramis, mój ukochany koń, którego uratowałem po tym, jak służyłem na nim w wojsku. Druga była Tekla. To jest krowa, która jest z nami od zawsze. Odkąd tylko istnieje fundacja, odkąd istnieje Bękowo, jest z nami Tekla. Tekla skończyła 23 lata. Jest miksem dwóch ras krów, a mianowicie Jerseya i HF-a. Dlatego jest taka duża. Ale przy tym jest, oprócz tego, że jest duża, to jest bardzo kochliwa. Jak widzicie, Tekla jest krową, która uwielbia kontakt z człowiekiem, nie Funia? Dzięki pomocy ludzi udało się ją jakiś czas temu wykupić. Jakiś czas temu, no Tekla jest z nami 15 lat, 16 już teraz, będzie za chwilę. Dzięki pomocy ludzi udało się ją wykupić i teraz dać jej bezpieczny dom. A teraz bezpieczny dom ma dzięki Wam, czyli ludziom, którzy nas wspierają w tym, co robimy i wspierają nas w naszych działaniach swoimi darowiznami, swoimi prezentami, chociażby, bo ostatnio Tekla na przykład dostała prezent, dostała worek paszy, który przyszedł pocztą. Kochani, zachęcamy Was do wirtualnych adopcji. Zachęcamy Was do adopcji właśnie krów na przykład, takich jak Tekla. Ona nie pojedzie nigdy do domu adopcyjnego, ale chętnie przygarnie worek marchewki albo dobrej jakości paszy dla krów. Serdecznie Was pozdrawiamy i zapraszamy. Teklę możecie spotkać w Bękowie w Nowej Studnicy. Ty mój brudasie, ty. Ty mój brudasie, ty.